Witam na kanale Matys P C w kolejnym filmie. Dzisiaj będzie krótka prezentacja laptopa poleasingowego Lenovo ThinkPad. Już pokazuję model, to jest L czterysta pięćdziesiąt. Taki przyszedł sobie ładny laptopik, klasa A. Naprawdę jest bardzo ładny. Jedyne co zauważyłem, to na klapie z tyłu. Ona jest, wygląda bardzo ładnie. Wszystko jest fajnie, jest naklejka, cała klapa jest naklejona, także wygląda laptop jak nowy. Mamy tutaj Intel i pięć pięć tysięcy trzysta U, czyli piątą generację niskonapięciowego procesora. Przyszedł z czterema gigabajtami pamięci RAM, ja dołożyłem dwa gigabajty, dołożyłem też dysk takiego Patriota, no nie wyostrzy mi tutaj sto dwadzieścia giga S S D, bo specjalnie go zamawiałem, żeby było taniej, a dokładam swój dysk, bo wolę swój wsadzić. Oczywiście ładowarka, do niego zasilacz, oryginalny Lenovo, tylko że od któregoś modelu z okrągłą wtyczką, ale dali tutaj przejściówkę. Podejdę bliżej z kamerą, to zobaczmy sobie, jak to cudo działa. Włączę go. Oczywiście już na wymienionym dysku. No i gotowy do pracy. Długo to nie trwało. Należy się zastanowić, czy nowy laptop w tej cenie, chociaż w sumie w tej cenie to się nie da za bardzo kupić, bo ja go sprzedaję za tysiąc złotych już po takich ulepszeniach i z moim zyskiem. Za tysiąc złotych no nie da się kupić żadnego laptopa sensownego z systemem, a tu jest jeszcze Windows Professional, także dodatkowe możliwości daje, jak na przykład szyfrowanie dysków, pendrive'ów. Ogólnie lepiej mieć profesjonala, jak wiadomo. Także nie kupicie w tej cenie, ani nawet w cenie powiedzmy dwa razy większej czegoś na tym poziomie, a o jakości wykonania to w ogóle nie ma co e, dyskutować. Pokażę jeszcze, jakie porty posiada ten laptop. Jeszcze na koniec pokażę BIOS i jeszcze jedną ciekawostkę Wam pokażę. O, tutaj ta fajna świecąca dioda ThinkPada. Fajny bajer. Tutaj z jednej strony mamy gniazdo zasilania, które łatwo pomylić z U S B, bo jest bardzo podobny kształt. No i właśnie U S B trzy zero, tutaj z ikonką baterii, czyli z niego można sobie ładować. Gniazdo słuchawkowe.
Z tyłu nie ma nic. Na drugim boku V G A, Ethernet, mini DisplayPort i dwa U S B. Dodatkowo tutaj jest jeszcze kieszonka na, na kartę SIM. Ona łatwo wychodzi, ale modemu nie zauważyłem tutaj w środku, także można sobie dołożyć, o ile na ten, tej wersji Windowsa dziesięć będzie to w ogóle działać. Z przodu jeszcze czytnik kart pamięci. Od dołu oczywiście licencja na profesjonala, także fajna opcja naprawdę. I złącze do stacji dokującej, bo jak wiadomo laptopy biznesowe zwykle używa się właśnie na takich stacjach, gdzie można sobie podłączyć laptopa od razu do dwóch na przykład monitorów, do myszki, klawiatury, a jak trzeba go zabrać, to zabieramy samego laptopa, przychodzimy do stacji, kładziemy go, mamy wszystko podłączone tak jak potrzeba. Instalowałem na nim system od nowa i miałem problem z pendrive'em, ale to już pokażę w BIOSie co było, o ile uda mi się tak po prostu zatrzymać i wejść do BIOSu. No, będę musiał z poziomu systemu to wyklikać. No i jeszcze dodatkowo matowy ekran, co jest ciężkie do spotkania w tanich laptopach z marketów. System postawiłem przez U E F I, dlatego są takie komplikacje z normalnym wejściem do BIOSu, do ustawień. BIOS wygląda klasycznie. Mamy informacje o procesorze, o pamięci. Co tu jeszcze ciekawego na tej stronie już nic więcej. Ustawienia sieci. Ja tutaj wyłączałem bootowanie po sieci, bo to tylko przeszkadzało. Ustawienia klawiatury. O właśnie, tu jest ciekawa rzecz. Ja nie lubię, jak wykonują się te funkcje opisane ikonkami, tak jak tutaj są, jako pierwsze, i żeby trzeba było F N i coś, żeby mieć te klawisze od F jeden do F dwanaście, więc każdemu ustawiam, żeby działały normalnie klawisze od F jeden do F dwanaście, a te dodatkowe funkcje z F N-em, żeby się robiły. I co ciekawe, tutaj zobaczcie na klawiaturkę.
F N i Control to się strasznie myli. W takiej kolejności Lenovo zrobiło, nie wiedzieć czemu, ale tutaj jak widać przyznają się do błędu i jest opcja zamiany kontrola z F N-em. Także to też ustawiłem, żeby było wygodnie to e, używać. Co my tutaj jeszcze mieliśmy? Jeszcze, o, jeszcze U S B. E, Taka ogólna porada, jak macie w laptopy tylko U S B trzy zero e, i macie opcję włączenia, wyłączenia lub auto, to lepiej zostawcie auto, bo jak ustawiłem trzy zero na Enabled, to nie czytało mi pendrive'a z instalką Windowsa, który był na U S B dwa zero. Także lepiej mieć ustawione to automatycznie. No i na koniec wspomniana ciekawostka. To co widać to telewizor, tylko że nie chciało mi się podchodzić bliżej, tyle co aparat sięga. No i pokażę Wam, jak w łatwy sposób można sobie puścić obraz z laptopa na telewizor. I uwaga, jeśli, jeśli macie komputer stacjonarny i nie macie w nim karty sieciowej bezprzewodowej, to niestety tego nie zrobicie, bo działa to przez Wi-Fi Direct. Dobra, uwaga, teraz przejdziemy sobie na ekran komputera. Dobra, i zobaczmy. Należy kliknąć sobie tutaj, wyświetlić powiadomienia, być może rozwinąć tutaj, bo może być schowane. Klikamy połącz i system nam szuka wszystkie urządzenia, na których mógłby się, do których mógłby się połączyć i przekazać obraz. Wybieram sobie Samsung. Tak, łączenie. No i jak widać jest to samo na telewizorze, to co było na laptopie tutaj. O. Taka prosta sprawa, tylko właśnie trzeba mieć Wi-Fi Direct. Nie jestem pewien, czy wszystkie laptopy to obsługują, także tutaj działa na pewno. No i tak zupełnie na koniec podsumowując, e, pamiętajcie, że zawsze możecie kupić sobie za połowę ceny nowego laptopa taką e, używkę w idealnym stanie. Pewnie będzie Wam służyć dłużej niż to nowe badziewie z marketów, bo umówmy się, no za dwa tysiące złotych w dzisiejszych czasach nie dostaniecie nic ciekawego. Zaczynając od tego, że obudowa będzie tak tandetna, że będzie się łamać od samego patrzenia.
Biznesówki są zdecydowanie lepiej robione. No i wydajnościowo będzie też taki laptop lepszy, bo za dwa tysiące też nie dostaniecie żadnej wypasionej karty grafiki, ani nic takiego, więc jak nie potrzebujecie jakiegoś tam super sprzętu do grania, to lepiej kupić sobie za połowę ceny, czy nawet jedną trzecią ceny tego, co byście normalnie wydali, taką poleasingówkę od Lenovo, Della, H P. No głównie te trzy firmy mają te swoje linie biznesowe i nawet profesjonalne dodatkowo jeszcze wyższe, więc takie sprzęciki polecam. No i to by było na tyle. Cześć.